Muszę się Wam do czegoś przyznać. W swoim życiu miałem niewiele styczności z Androidem. Wynika to z dwóch faktów. Od pierwszego iPhone'a jestem związany z ekosystemem Apple i im więcej lat się w nim spędza, tym mniej się opłaca z niego wychodzić. Drugim powodem był zdecydowanie fakt, że jak już tylko dochodziło do mojego kontaktu z tym systemem, to zazwyczaj było to na telefonie służbowym, który swoje najlepsze lata miał już za sobą, albo był to jakiś starszy tablet, który działał gorzej niż GTA na nowych konsolach. Dlatego też z dużą dozą ciekawości podszedłem do gamingowego telefonu od Asusa. Czy udało mi się zmienić moje zdanie co do smartfonów z Androidem? I czy faktycznie godnie nosi miano telefonu gamingowego? Przekonajmy się w tym nietypowym materiale od jabłkowca dla androidowców. ASUS ROG 5S dotarł do mnie w bardzo nietypowym pudełku. Heksagonalny kształt od razu daje do zrozumienia, że w środku jest coś nietuzinkowego. I tak faktycznie jest. Pierwszy raz bowiem widzę w opakowaniu doczepiany zestaw do chłodzenia telefonu. Ładowarka jest akurat z bolcami na Stany Zjednoczone, ale to wynika z samej natury sampla, który otrzymałem do testów. Nie martwcie się, wy dostaniecie w swoich odpowiednie wtyczki. Poza tym w pudełku znajduje się obudowa na telefon, gumowe części do zakrywania nieużywanych portów, wcześniej wspomniana przeze mnie ładowarka i system chłodzący. No dobra, ale nie przyszliście tutaj, żeby oglądać pudełko i jego zawartość. Czas zobaczyć, co ten telefon potrafi. Po jego odpaleniu wita nas animowane logo ROG, które doskonale możecie znać chociażby z laptopów sygnowanych tym brandem. Podczas wstępnej konfiguracji możemy ustawić czułość tzw. AirTriggerów, które są dodatkowymi fizycznymi przyciskami na obudowie. Po naciśnięciu ich mocniej telefon przełącza się z trybu dynamicznego w gamingowy. A to wszystko oczywiście kosztem pracy na baterii, która, co ciekawe, jest podzielona na dwie części. Z lewej i prawej strony obudowy znajdują się dwie baterie, każda po 3000 mAh, a między nimi płyta główna z procesorem i grafiką. Dlatego właśnie układ chłodzenia montowany jest na środku obudowy. I o ile na początku sobie troszkę śmieszkowałem z tego doczepianego wiatraczka, tak po chwili korzystania z tego telefonu zmieniłem zdanie. Przy odpalonych grach sprzęt robi się bardzo szybko gorący. No ale właśnie, gry. Tych natywnie napisanych, pełnoprawnych tytułów moim zdaniem jest ciągle za mało i raczej nie ma się co spodziewać, żeby ta sytuacja się miała zmienić. Na pewno nie w momencie, w którym robienie gier free to play bardziej się opłaca z finansowego punktu widzenia. Sprawdziłem więc oczywiście najlepszą grę mobilną, jaką jesteście w stanie ściągnąć na swoje telefony i jednocześnie sponsora tego... Nie no, żartuję, reklamy Raid Shadow Legends tu nie zobaczycie. Za to testowałem takie produkcje jak Genshin Impact, PUBG oraz Asphalt 9. Moje wrażenia były Bardzo mieszane. W przypadku Genshina na początku w ogóle nie mogłem sterować padem. A propos pada. Kontroler Kunai jest oddzielnie sprzedawanym akcesorium do telefonu. Możemy na nim grać jak na złączonych Joy-Conach w piesku, ale możemy też założyć specjalną obudowę na telefon i cieszyć się super wygodną grą w podróży. Zdecydowanie bardziej do gustu przypadła mi ta wersja z kontrolerami wpiętymi do obudowy telefonu. Jest to super wygodne i bardzo dobrze mi się tak grało we wszystkie testowane produkcje. Ale dość o kontrolerze, wróćmy do gierek. No więc tak jak mówiłem, w Genshinie na początku nie wykrywało kontrolera zupełnie. Dopiero jak wysunąłem sobie podręczne menu Game Genie, to mogłem zmapować przyciski na ekranie. Więc koniec końców chwila, moment i mogłem się cieszyć pełnoprawnym graniem w jeden z największych hitów minionego roku. I kiedy już myślałem, że będzie tak pięknie z każdą grą, wtedy włączyłem mobilne PUBG. O losie, jakie tam były problemy z ustawieniem tego kontrolera. Mimo tego, że oferuje on własne mapowanie przycisków na ekranie, nie starczyło mi cierpliwości, żeby to skonfigurować. Bo i tak w sumie nie jestem zbyt dużym fanem PUBG, ale mniejsza z tym. Jako trzecią grę wybrałem starego i poczciwego Asfalta. Nie jest to już jakiś super benchmark, bo gra wyszła w 2018 roku, ale za to jest świetna do testowania odświeżania ekranu. No i moi drodzy, te 144 Hz widać tutaj jak na dłoni. Obraz jest płynny i bardzo wyraźny, a fan, jaki płynie ze ścigania się w asfalcie, dalej cieszy tak samo, nawet po latach. Ale tak jak wspominałem, dla mnie to nie są pełnoprawne gry, no może poza Genshinem. Wziąłem się więc w zabary z Game Passem i xCloudem. I chociaż mam wrażenie, że ta usługa nie wykorzystuje możliwości tego ekranu, ani tym bardziej mocy samego sprzętu, to dalej jestem pod niebywałym wrażeniem tego, że takie granie jest w ogóle możliwe. Ja swoją przygodę z gamingiem zaczynałem na 386, na którym Król Lew nie chciał mi działać, a teraz mogę grać w najnowszą Forzę w chmurze. Gdybym więcej podróżował niż z sypialni do gabinetu i czasem kuchni, to bym totalnie chciał mieć możliwość grania na takim urządzeniu w drodze do pracy. Telefon obsługuje sieć 5G, więc w większych miastach nie byłoby problemu, ale też wiadomo, jak to jest z tym 5G. Musiałbym uważać, żeby nie usmażył mi się mózg od tego. Tak całkiem poważnie. Game Pass to przyszłość grania nie tylko na telefonach komórkowych i zasługuje na większy materiał. Ten jest o telefonie. Warto sobie odpowiedzieć w tym momencie na zadane we wstępie pytanie. Czy ten telefon zmienił moje podejście do smartfonów z Androidem? Trochę na pewno. Mam w ręku flagowiec, który nie jest najtańszym telefonem, dalej nie do końca kupuję ideę gamingowych telefonów, ale nie jestem takim specem od tych sprzętów jak Nieantyfan czy Michał Pisarski. Pozdro ziomki. Fachowe ocenianie zostawiam im. Ja patrzę na to urządzenie z perspektywy gracza i ten telefon moje potrzeby zaspokaja. Snapdragon 8 8 Plus to bardzo potężny procesor, a w połączeniu z trybem gamingowym daje nieźle do pieca, co czuć z tyłu obudowy, jak i w samych grach. Czy zapłaciłbym tyle za ten telefon? No cóż, Biorąc pod uwagę, ile płacę za iPhony co jakiś czas, aż głupio by mi było powiedzieć, że nie. Ale jeśli mam brać pod uwagę granie na telefonie, to jedyne, jakie dla mnie wchodzi w grę, to ogrywanie gier z Game Passa. A do tego, jak już mówiłem, nie potrzebuję tyle mocy. Natomiast jeśli wy szukacie potężnego smartfona do codziennego użytku i ogrywania takich gier jak chociażby Genshin Impact, to myślę, że będziecie w pełni zadowoleni. No i elegancko. To teraz przebitki i montować. Dziękuję wszystkim patronom za wspieranie rozwoju kanału, zwłaszcza Mir, Defomirowi i ArtDiverowi za bycie wspornikami na poziomie Platinum. Możecie być jak oni i wspierać kanał poprzez YouTube albo Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie.